Drogi księże proboszczu, księże Jarosławie, drodzy księża, bracia i siostry, tak jak nam mówiłem na początku, bardzo się cieszę, że mogę razem z wami dzisiaj być w tym szczególnym momencie życia parafii i całego dekanatu i myślę, że naszej archidiecezji wrocławskiej, gdy prawie po stu sześćdziesięciu latach matka wraca do domu. Myślę, że każdy z nas cieszy się, gdy widzi swoją mamę. Mama to najpiękniejsze i najbardziej ciepłe słowo, jakie człowiek może usłyszeć na świecie. To pierwsze słowo, które dziecko wypowiada, gdy zaczyna mówić. I my cieszymy się, że Maryja jako nasza matka wróciła do swojego domu. Maryja wróciła do swoich dzieci, a my jako dzieci przychodzimy do swojej matki. Moja radość jest tym bardziej ogromna, że mogłem i jestem z wami tu dzisiaj, że mogłem poświęcić figurę Matki Bożej Szkaplerznej. Tak to już jest w historii Kościoła i świata, że prawie sto sześćdziesiąt lat temu jeden z biskupów nakazał ograniczyć kult Matki Bożej Szkaplerznej, pośredniczki łask wszelkich tutaj, a inny przyszły biskup, wtedy młody ksiądz Antoni Klaret w Hiszpanii, sto siedemdziesiąt jeden lat temu zawierza nowe zgromadzenie opiece Niepokalanemu Sercu Maryi w uroczystość Matki Bożej Szkaplerznej. I co się dzieje? Ten biskup, który ogranicza kult Matki Bożej tutaj w Głębowicach, pozostaje nieznany. A młody ksiądz Klaret, który zawierza zgromadzenie opiece Maryi, zostaje arcybiskupem, a później świętym Kościoła katolickiego. A dzisiaj duchowy jego syn, tak, biskup Jacek, też misjonarz Klaretyn, przywraca na nowo kult Matki Bożej w Głębowicach.
To jest właśnie historia. Dlatego, że w życiu człowieka zawsze toczy się walka duchowa. Człowiek rozeznaje. Chciałbym zatrzymać się dzisiaj przy trzech rzeczywistościach. Pierwsza rzeczywistość to Góra Karmel, bo Matka Boża z Góry Karmel. Później objawienie Matki Bożej Karmelicie Szymonowi Sztokowi. I trzecie, jakie przesłanie płynie dla nas, ludzi żyjących w dwudziestym pierwszym wieku, z dzisiejszej uroczystości, ale przede wszystkim ze słowa, które żeśmy usłyszeli. Góra Karmel to północna część Izraela, góra może niepotężna, bo góra, która liczy prawie czterdzieści kilometrów, wysokość pięćset metrów, ale góra to przede wszystkim symbol obecności Boga. Na górze Karmel mieszkał słynny prorok Eliasz. Mieszkać na górze Karmel to być blisko Pana Boga. Ale góra Karmel to również miejsce fałszywych proroków, którzy czcili Baala, Bożka. I właśnie na górze Karmel prorok Eliasz rozprawia się z fałszywymi prorokami, wytracając ich wszystkich. Przywraca właściwe miejsce działania Pana Boga. To jest właśnie ta walka duchowa, która dokonuje się w sercu każdego z nas, bo każdy z nas jest atakowany różnego rodzaju bożkami, które czynią wszystko, żeby oderwać nas od jedynego Boga prawdziwego. I każdy z nas toczy w swoim sercu walkę duchową. W życiu każdego człowieka toczy się walka między dobrem i złem. Zło, które próbuje wykrzywić obraz Boga w naszym sercu, które zawsze próbuje gospodarować naszym czasem. I od tego momentu Góra Karmel symbolizuje zwycięstwo Boga prawdziwego nad prorokami fałszywymi, nad bożkami. I to miejsce, Góra Karmel, to jest miejsce odosobnienia, miejsce ciszy, miejsce milczenia. I do, do tego miejsca nie każdy ma dostęp.
To jest również bardzo osobiste miejsce w naszym sercu. Przestrzeń walki duchowej. I ta góra Karmel stała się zwycię- symbolem zwycięstwa Boga. Dlatego powstaje zakon pustelniczy karmelitów. Jeden z ówczesnych generałów w roku tysiąc dwieście pięćdziesiątym pierwszym jest świadkiem objawienia Maryi. To Maryja objawia się generałowi zakonu karmelitów Szymonowi Stockowi i wskazuje na szkaplerz. Szkaplerz, który ma być szatą, nie ozdobą. Szkaplerz, który ma być ochroną. To jest szata Maryi, to jest jej ochrona. Być w szkaplerzu to znaczy zawierzyć swoje życie Maryi, ale kształtując się na wzór Jezusa Chrystusa. I Maryja mówi, jeśli ten szkaplerz będziesz nosił, będziesz chroniony od zła wszelkiego. Dostąpisz wielu łask. I to objawienie Szymonowi Stockowi rozciągnęło się na cały Kościół. I dzisiaj mamy wspaniałą rodzinę szkaplerzną, w której uczestniczymy w tym, co Maryja objawiła Szymonowi Stockowi. Ten szkaplerz ma różne formy i kształtowały się na przestrzeni wieków. Szkaplerz to szata Maryi, to ochrona, to siła i moc przeciwko wszelkim zagrożeniom duchowym. Dlatego w Kościele tak bardzo umiłowany był szkaplerz. Jest obecny do dzisiaj. Cieszę się, że w tej parafii wiele osób przyjęło szkaplerz w ubiegłym roku i również w tym roku. Wielu papieży to czciciele szkaplerza Maryi. Papież Paweł szósty, Jan dwudziesty trzeci, który otrzymał również objawienie, wewnętrzne słowa, że człowiek, który nosi szkaplerz, który jest wierny Maryi, po śmierci w pierwszą sobotę miesiąca zostanie wprowadzony do nieba. Święty Jan Paweł drugi, wielki czciciel szkaplerza i Maryi. I zobaczmy, że Maryja nigdy nie przysłania Jezusa. Dlatego niektórzy tak się bardzo boją, że kult Maryi może przysłonić kult Jezusa.
Maryja jako matka nigdy nie przysłania Jezusa. Ona z miłością wskazuje na Jezusa i mówi: On jest najważniejszy. Jego słuchajcie. Czyż nie jest tak na tej pięknej figurze, która została dzisiaj poświęcona? Gdy będziemy przychodzić tutaj do Matki, nasze serca jak dziecko otwieramy przed Matką, która wszystko rozumie. A Maryja co czyni? Maryja mówi: przyjmij szkaplerz. I wskazuje na Jezusa. On jest najważniejszy. Jego słuchajcie. To jest niesamowita symbioza relacji matki i syna. I dzisiaj, moi drodzy, w tę uroczystość odpustową jesteśmy świadkami testamentu Jezusa z krzyża. W Piśmie Świętym mamy wiele testamentów, ale ten jest szczególny. Jezus umiera na krzyżu. Jesteśmy świadkami ostatniej godziny życia Jezusa. I Jezus, zobaczmy, co czyni. Jezus pamięta o swojej matce. Jezus mówi do umiłowanego ucznia, do Jana: oto twoja matka, teraz ty masz się nią opiekować. A do Maryi: oto twój syn, ty masz otoczyć go troską. Od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. To jest dzisiejsza Eucharystia. Dzisiaj Jezus mówi do nas: oto Matka nasza, Matka Szkaplerzna, Matka Wszechpośredniczka łask. To jest nasza Matka. Przyjmijcie ją do siebie. Ale Jezus mówi również, abyśmy i my przychodzili do naszej Matki, abyśmy otwierali serce przed naszą Matką. I moi drodzy, to, co jest istotne w duchowości maryjnej, to Maryja jest matką, która zawsze ma czas dla swoich dzieci. Ilekroć tu będziemy przychodzić do tego kościoła, Maryja w tym kościele już jest i jest gotowa nas wysłuchać. Maryja zawsze czeka.
Dlatego, że Maryja jest matka wierna. Maryja nigdy nie opuszcza swoich dzieci. Tak jak nie opuściła swojego Syna Jezusa Chrystusa, tak Maryja jako matka jest obecna w życiu swojego dziecka. To Maryja jest obecna wtedy, gdy my na ten świat przychodzimy. Maryja jest obecna w naszej codzienności, jest obecna na drodze naszego krzyża, cierpienia. Maryja jest obecna, gdy my ten świat żegnamy. Ten piękny polski zwyczaj, który niestety powoli już zostaje za, zapominany. Człowiek, który odchodzi z tego świata, zapalano obok niego gromnicę, świecę. To przecież Maryja, która wskazuje na Jezusa Chrystusa. Maryja uczy nas wierności, wierności wobec Boga i wobec drugiego człowieka. Dlatego bardzo się cieszę i dziękuję Wam wszystkim, na czele z księdzem proboszczem, za ten wasz wysiłek, wasz trud, waszą wielką cierpliwość i determinację, aby Maryja w tej figurze wróciła do tego kościoła. Pamiętajcie, że ilekroć zawierzycie swoje sprawy Maryi, nikt z was się nie zawiedzie. Matka zawsze jest wierna. Dlatego, Maryjo, Matko Szkaplerzna, miej nas w opiece. Opiekuj się tą rodziną parafialną, całą naszą diecezją. Maryjo, Matko Szkaplerza, módl się za nami. Amen.